Warianty to zmienne cechy produktu, takie jak na przykład rozmiar czy kolor. Żeby dodać warianty do produktu, należy wcześniej utworzyć tak zwaną grupę wariantów, z której później będziesz wybierać i przypisywać do produktów konkretne cechy. Aby dodać grupę wariantów, w panelu administracyjnym sklepu przejdź do zakładki Obsługa sklepu, Warianty i kliknij Dodaj zestaw wariantów. Wpisz nazwę grupy wariantów. Jest to nazwa wewnętrzna, która później pozwoli Ci odróżnić jedną grupę wariantów od drugiej. Grupy wariantów najczęściej tworzy się dla konkretnej grupy produktów, ponieważ zwykle posiadają one odrębne zestawy cech. Inne cechy będą posiadały ubrania, a inne akcesoria do kuchni. Następnie kliknij Dodaj cechę i wpisz jej nazwę. Ta nazwa będzie już widoczna dla kupujących. Następnie wybierz rodzaj pola wyboru. Tutaj decydujesz, w jaki sposób kupujący będzie wybierał warianty w karcie produktu. Pole plik. Dzięki temu polu kupujący podczas zakupów będzie mógł do zamówienia dołączyć plik, na przykład swój projekt, do wydruku na koszulce. Pole tekstowe. Za jego pomocą kupujący podczas składania zamówienia będzie mógł wpisać swój tekst, na przykład do graweru na pucharze. Pole radio. W tym przypadku wszystkie warianty produktu będą widoczne na wierzchu w karcie produktu, a kupujący po prostu zaznacza wariant, który chce zakupić. Pole Select. Kupujący wybierze wariant z rozwijanej listy. Pole Checkbox. Kupujący ma tylko jedną opcję do wyboru w obrębie danej cechy na zasadzie tak lub nie. Paleta kolorów. Kupujący wybiera wariant w oparciu o dokładny odcień koloru. Kolejne istotne pole to obsługa magazynu. Tutaj decydujesz, czy chcesz wariantom ustawiać osobne stany magazynowe, czy też stan magazynowy ma być wspólny dla wszystkich wariantów. Warto się nad tym zastanowić, ponieważ po zapisaniu nie można dokonać już zmiany w tym zakresie. Pozostaje wtedy jedynie stworzenie nowej grupy wariantów. Zwróć uwagę, że w momencie, kiedy wybierzesz obsługę magazynu na nie, to możesz decydować o wymagalności czy też konieczności wybrania wartości z tego wariantu podczas dodawania produktu do koszyka. Na przykład w przypadku wariantu, jakim jest grawer na ozdobnym kuflu do piwa, możesz wymusić na kupującym wypełnienie tego pola tekstem, który ma być wygrawerowany, albo ustawić to jako opcjonalną możliwość. Natomiast jeśli zaznaczysz obsługę magazynu na tak, to ta wymagalność jest domyślnie zaznaczona. Kolejne ustawienie to pokazuj w opcjach przeglądania. W tym miejscu możesz zdecydować, czy chcesz, aby dodawana cecha była wykorzystywana jako filtr na listach produktów. W polach wartości wpisz konkretne wartości dodawanej cechy. Aby dodać kolejną cechę, kliknij Dodaj cechę. Tym razem będzie to kolor.
W tym celu wybierz pole wyboru Paleta kolorów. Ponownie zdecyduj, czy chcesz włączyć obsługę magazynu i czy chcesz umożliwić kupującym korzystanie z tej cechy w filtrach na listach produktów. Następnie podaj nazwę koloru, a z palety wybierz jego właściwy odcień. Aby zapisać grupę wariantów, kliknij Zapisz. Teraz przejdź do edycji produktu, do zakładki Warianty. Z rozwijanej listy wybierz utworzoną grupę wariantów. Przejdź do zakładki Stan magazynowy. Teraz musisz przyporządkować do produktu te cechy, które do niego pasują. Możesz dodać je pojedynczo, klikając Dodaj wariant. Jeśli opcji wyboru jest dużo, możesz w prosty sposób wygenerować wszelkie możliwe kombinacje cech. Kliknij Generuj warianty, wybierz wartości cech pasujących do produktu, a na końcu kliknij Generuj. Zobaczysz listę wygenerowanych wariantów. Każdemu z nich możesz przypisać odrębny kod produktu, cenę, wagę, stan magazynowy, stan dostępności czy czas wysyłki. Możesz także wyłączyć aktywność wariantu, a także ustawić wariant jako domyślnie zaznaczony. Dzięki temu ustawieniu dany wariant produktu będzie od razu wyświetlany po wejściu do karty produktu, ale także na listach produktów będą widoczne jego cena oraz zdjęcie. Jest to szczególnie przydatne, kiedy dany wariant posiada cenę promocyjną i pojawia się konieczność jego wyróżnienia i wyciągnięcia na wierzch zgodnie z europejską dyrektywą Omnibus. Jeśli tego nie zrobisz, to kupujący nie dowie się, że jeden z rozmiarów czy kolorów jest w cenie promocyjnej. A co z filtrowaniem po wariantach? Aby zdefiniowane warianty były widoczne w filtrach na listach produktów, w panelu administracyjnym sklepu przejdź do zakładki Ustawienia, Produkty, Filtry, Opcje przeglądania, zaznacz warianty i kliknij Zapisz. Na liście produktów w module Opcje przeglądania zobaczysz możliwość filtrowania listy produktów za pomocą dodanych wariantów. Dla przypomnienia, zobaczysz tylko te warianty, dla których w konfiguracji została zaznaczona opcja Pokazuj w opcjach przeglądania.